Siemaneczko, z tej strony douGaming, a to jest randomowej gry minigamesa w Minecrafcie. Gramy sobie na Quake'u. Ej. Dobrze. A! Fuck! Dobra, jedziemy, jedziemy. O, taki mamy wyskok. Okej. Wow! Zabity? Nie. Zabity. Dobra. Dobra. Dobra, zabity. Zabity. Ale mi idzie. Łop. Dobra, nie tak dobrze, bo koleś ma już 7 killi, nie? Kolesie mają już 7 killi. Dobra. Fuck. A! Jezu! Jezu, co ja robię? Dobra. Jezu, nie doleciało, czy co? Dobra, trafiony. Au! Już miałem w niego strzelać. No, gdzie jesteście, kolesie? Halo? Nie ukrywacie. Nie ukrywacie. No nic wam nie zrobię, tylko was zabiję, no. I teraz się zrespicie, no ej. Kurde. What the fuck? Ale mi tu wyjechał z kopyta. Koleś. Fuck off. Oj, widzę go, widzę. Widzę ich. Widzę ich. Chyba dobrze idę. Zabity. Dobra. Dobra. Fuck. Au! Z dwóch stron. Dobra, tam jest. Dobra. Kolejny. Dziadek. What the fuck? Oh, wow. Kurde, 11 mam kill. Słabo. Dobra. No kurde. Dobra, koleś, no. No nie, ale zes. Au. Dobra. Dobra. Luz. Luz. Dobra, idzie. No.
Au, w głowę bym takiego headshota bym mu walnął. No i wygrał. Zdobył 25 killi. Jesteśmy na trzecim miejscu. Jej! Ej, też te fajerwerki. Halo. <laughs> Dobra, dawaj te fajerwerki. W ogóle ta seria będzie takie Minecraft randomowe minigamesy. Zobaczyłem tą serię na zagranicznym YouTubie i ona będzie polegała na tym, że na przykład gram sobie teraz na Quake'u, co nie? No i będziemy mogli sobie zagrać na przykład następny odcinek na GunGame'ie, czyli takie randomowe minigamesy i ogólnie, nie? Quake'i, nie wiem, może coś tam jeszcze, mini Quake'i, GunGame, jeszcze jakieś minigry są tam, SCB, jak to się nazywało. Wybieram sobie na przykład Endermana, czy jakieś tam inne tam rzeczy. O, tu jest fajna arena, podoba mi się, to jest dobre do kampienia. <laughs> Grałem nią kiedyś, dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. No, koleś, ale zabiłem go. No, ale on mnie zabił. Szybko, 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 szybko. Zabity? Przeze mnie tak. Dobra, ale to jest duża arena, cholera. Ja tego nie lubię. Wolę mało, taka napizganka duża. O, widzę go. Au! Wyskoczył do góry. Walony gnoj. Au! Super, że oni mnie tak jadą, nie? Haki, haki. Haj, pajduk. Serio, nie mogę trafić. Serio. Gdzie oni mi uciekają, no? Au! Do dupy ta arena. Już mi się nie podoba. Aha, nie wiem. Au. Dobra. Idziemy. Jest. Au. Au, <laughs> po kolei zabijamy się. Dobra. Biegnij, bieg. O, tu koleś, koleś jest, koleś. Au, ale trafił. Good. Au. Kurde, jestem trzeci znów. Serio. O, wyskok. Wyskok. Zrobię ci skok. Ej, ale gdzie oni są? Trafienie.
Au! Jezu, jak nie lubię takiej areny. Jest cały czas, nie wiem gdzie, skąd walą, taka wielka arena jest. Fajnie, że tak spadłem wysoko. Jest tu koleś. Ja go widzę. Dobra. Dostałeś 5 plus 5 za zabicie. Cześć koleś. Nie ma tam, nie ma, nie ma. Auć. I wysko. Zabiłem go? Lol. Pusto. No. <laughs> Waliłem go z lewego, nice. Dobra. Auć. Ja jestem trzeci i pewnie znów będę trzeci. Ale nie ma miejsca za podium, tylko jest za wygranie. Ja chcę fajerwerki. Dobra. Ty już nie żyjesz, kolego? Tak, tak. Tu jest koleś i ty też. Au. Au. Jezu, nie żyjesz, kolega, nie żyjesz. Dobra, dobra. To będzie ostatnia arena, jakby co. No i chyba ma ten odcinek 10 minut około. 9, 8, coś takiego, coś koło tego, bo arena trwa chyba 5 minut. Tak przeciętnie, albo 4, coś takiego. Zabity? Nie. Au. Ale no walą, no walą, walą. Ej. I trzecie miejsce z SZW z Milek. No to dziękuję za oglądanie tego odcinka i zapraszam do kolejnych odcinków z randomowych gier w Minecrafcie.